Czy musieliśmy upaść aż tak nisko? Eutanazja to z greckiego dobra śmierć. Nasz upadek faktycznie musi być do poziomu podłogi, żeby zabijać kogoś bliskiego i nazywać to w dodatku dobrą śmiercią. Problem jest w tym, że przestajemy kochać bliskich. Przestajemy w ogóle kochać. Boimy się tego, że tych starszych ludzi nie będziemy potrafili kochać. Starość i cierpienie znieczula miłość. Starzy ludzie często czują się niepotrzebni i niekochani, bo właśnie przestaliśmy ich kochać. Dla nich nie ma już perspektywy kariery zawodowej czy rodzinnej, a w dodatku rodzina naciska, że czas pakować manatki do kostnicy, bo koszta za wysokie. Kościół mówi jasno, Pan Bóg jest Panem życia i śmierci i to On decyduje, kiedy ma nastąpić jego koniec. Oczywiście pojawią się od razu głosy, ale ten człowiek tak bardzo cierpi. Przecież tam, w niebie, u Pana Boga, będzie mu zdecydowanie lepiej. Ale to jest może właśnie ten moment, żeby go wybawić od śmierci wiecznej, od piekła. Może w tym cierpieniu zyska łaskę nawrócenia? Pokochajmy to życie, które dał nam Bóg. Popatrzmy, jak to fantastyczny skarb. Możemy chodzić, mówić, dotykać, myśleć, kochać, wypoczywać. Mamy w sobie życie. Powiedz temu parkietowi, żeby się ruszył. Powiedz tej ścianie, żeby się przesunęła. Tysiące wynalazków wyszło z rąk człowieka, ale życie jest wynalazkiem Pana Boga. Pan sam daje życie, mówi Biblia. I to On wie, kiedy je zgasić.